Mam mały problem z krzyżówką, mógłbyś mi pomóc?
Dawaj.
Yy, na sześć liter postać Boba Kane'a i Billa Fingera.
Mm, Batman.
Pasuje, a słuchaj, rysownik Thorgala.
Mm, Grzegorz Rosiński?
Skąd ty to wszystko wiesz?
<laughs> Słucham prosto z kadru. Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdą sobotę o piętnastej.
Wybiła godzina piętnasta, zatem czas na Prosto z Kadru, wasz kącik komiksowy w Radio Afera. Wita się z wami jak zwykle Wojciech Nelec i zapraszam was na kolejną podróż po świecie komiksu. I dzisiaj będzie to podróż zarówno do samego medium komiksowego oraz do adaptacji komiksów i wszystko w sosie superbohaterów. Ponieważ pierwszy album, który będę chciał wam przedstawić, to Marvel Knights Spider-Man, tom pierwszy z wydawnictwa Egmont. Jest to seria, która ukazywała się niejako równolegle do tego, co działo się w Amazing Spider-Manie wydawanym również u nas przez Egmont do ranu Straczyńskiego. Tylko że przy okazji właśnie tego Marvel Knights mamy oczywiście inny zespół twórców i tutaj za fabułę odpowiada Mark Millar. No i mamy też spory zespół twórców, jeśli chodzi o same rysunki, chociaż głównie tutaj przodują Terry i Rachel Dodsonowie. Osoby, które raczej są dosyć znane, jeśli chodzi o komiks superbohaterski. Mnie zawsze się będą kojarzyć z komiksową Harley Quinn, tą, że tak powiem, najbardziej klasyczną. Natomiast druga rzecz, o której będę chciał Wam opowiedzieć, to będą wrażenia z dwóch pierwszych odcinków serialu Creature Commandos, produkcji, która de facto jest pierwszą z nowego uniwersum takiego filmowo-serialowego D C pod przewodnictwem Jamesa Gunna. Jak to wyszło? Co ciekawego mogliśmy tam zobaczyć? Oczywiście bez spoilerów, jak to wypada jako ta pierwsza taka produkcja. O tym właśnie będę Wam chciał opowiedzieć. Przypomnę tylko, że Prosto z Kadru znajdziecie na Facebooku, na YouTubie. Wystarczy, że wpiszecie po prostu Prosto z Kadru. Na fejsie zawsze możecie dać znać, że jesteście z nami, możecie skomentować post z najnowszego odcinka i powiedzieć na przykład, co wy sądzicie o danym komiksie, filmie, serialu, czy co, o czymkolwiek, o czym rozmawiamy w programie. Chętnie się dowiem, co tam macie do powiedzenia na ten dany temat. I cóż, zanim przejdziemy do komiksu, do Spidermana, szybciutki i krótki przegląd newsów.
Będą dzisiaj w stu procentach wieści lokalne i zaczniemy od informacji dotyczącej wystawy komiksu podkarpackiego, która odbywa się już od jakiegoś czasu, bo od trzeciego grudnia i potrwa do czternastego włącznie w Wojewódzkim Domu Kultury przy ulicy Okrzei siedem w Rzeszowie. I na tej wystawie możecie właśnie zobaczyć twórczość właśnie podkarpackich twórców. Na liście między innymi jest Michał Babraj, Aleksandra Basak, Wojciech Birek, Wojciech Birek, Jarosław Ejsymont, Karol Jesiołkiewicz, Tomasz Król i wiele innych. Finisz wystawy będzie odbywać się podczas trzydziestych piątych podkarpackich spotkań z komiksem, które również odbędą się w Domu Kultury w Rzeszowie i potrwają właśnie od czternastego grudnia do piętnastego. Wstęp jest wolny, będą goście, między innymi Magdalena Kątnik-Kowalska, Katarzyna Żurawska czy e, Przemysław Świszcz. E, Szczegóły możecie znaleźć na Facebooku, zarówno jeśli chodzi o samo wydarzenie, czyli Podkarpackie Spotkania z Komiksem, e, a także odnośnie też samej wystawy. Inne lokalne wieści, jak czytamy na fanpage'u Kulturalny Człowiek, czyli fanpage'a Marcina Zwierzchowskiego, poznaliśmy nazwiska osób, które będą pracować przy kolejnych komiksach na podstawie świata Wiedźmina. I już wiemy o tym, że w komiksie Edge of the World pojawi się scenariusz Magdaleny Salik, a do komiksu Question of Price scenariusz napisała Marta Krajewska. Jeszcze będzie też adaptacja opowiadania Wiedźmin, za którą będą odpowiadać Aleksandra Zielińska i Michael Dowling, zaś również sam wspomniany Marcin Zwierzchowski napisze scenariusz do komiksowej adaptacji Ostatniego Życzenia. Także jeśli jesteście osobami zainteresowanymi światem Wiedźmina, no to będzie na Was czekać sporo komiksowego dobra i właśnie tworzonego przez naszych lokalnych twórców. I na sam koniec yy, pojawiło się nowe wydawnictwo komiksowe. To jest ciekawe, że nie spodziewałem się, że pojawi się tak szybko coś nowego, szczerze mówiąc. Jest to niejako szok. I to jest oczywiście gra słów z mojej strony, ponieważ nowy wydawca nazywa się Shock Comics i zadebiutuje już właściwie lada moment, bo w styczniu, gdzie pojawi się ich pierwszy komiks od Jamesa Tyniona czwartego i Joshua Hicksona.
i będzie to komiks Deviant. Samo wydawnictwo będzie wydawać komiksy z różnych wydawnictw. Na razie wiemy o Image, Mad Cave Studios i Glenat. I co miesiąc będzie pojawiał się nowy album. W lutym będzie, będzie na nas czekać Memphis, później The Devil That Wears My Face i pojawi się Ice Cream Man. Komiks, o którym wielokrotnie słyszałem, oryginalnie z właśnie Image Comics i sam się zastanawiałem, czy kiedyś trafi do nas do Polski, no i wszystko wychodzi na to, że za sprawą Shock Comics tak właśnie się stanie. Wydawcę możecie znaleźć na Facebooku, są już przykładowe strony do premierowej publikacji, która pojawi się właśnie lada moment, bo za tydzień w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I to by było na tyle, jeśli chodzi o nasz przegląd newsów. Za momencik przechodzimy do Spidermana. Ze Spidermanem osobiście mam specyficzną relację. Bardzo boję się pająków, a mimo to Spider-Man jest jedną z moich ulubionych postaci komiksowych z Marvela. Mój praktycznie ulubiony superbohater właśnie z tego konkretnego wydawnictwa. Z wielu powodów. To zarówno jest kwestia kreskówki z lat dziewięćdziesiątych, która u nas leciała na T V P, a później na Fox Kids, filmy, które świetnie mi się oglądało, gry, a później komiksy, bo ja poznałem tego bohatera głównie z adaptacji i z komiksów, które, z którymi ja miałem najwięcej do czynienia, to historie, które publikował Dobry Komiks. To były przedruki z serii Amazing Spider-Man i Spectacular, Spectacular Spider-Man. Ten drugi miał specyficznego rysownika, jeśli mnie pamięć nie myli, to był Humberto Ramos. Pamiętam, że za pierwszym razem nie do końca przemawiała ta kreska do mnie, ale kiedy się rzeczywiście wczytałem w komiks, to nie dość, że zrozumiałem, jak bardzo ona pasuje do opowieści o Człowieku Pająku, to jeszcze po prostu zobaczyłem, jak to wszystko jest dynamiczne i no właśnie e, bardzo dopasowana e, osoba do takiej postaci. W każdym razie e, wspominam o tym dlatego, ponieważ e, ten Amazing Spider-Man to był początek runu e, Straczyńskiego, o którym kilka razy już mówiłem w ramach audycji. Natomiast komiks, który będę wam przedstawiać, to Marvel Knights Spider-Man tom pierwszy, który był wydawany mniej więcej równolegle do tego, co działo się w samym Amazing Spider-Manie, czyli jakby poznajemy takie poboczne przychody, przygody Petera Parkera, mając gdzieś z tyłu głowy te wszystkie okoliczności, które się dzieją tam w trakcie. Wszyscy wiemy, że w ranie Straczyńskiego i w tym, co się działo generalnie w Marvelu, w pewnym momencie dochodzi do wydarzenia zwanego Civil War, podczas którego Spider-Man ujawnia swoją tożsamość.
Ale o tym może jeszcze nawiążę za chwilę troszkę później. To nie jest spoiler, to jest komiks sprzed prawie dwudziestu lat i wszędzie było o tym głośno, także pozwolę <laughs> się odnosić do tego zdarzenia. Natomiast za komiks odpowiada Mark Millar, który, cóż, na pewno jest twórcą, o którego twórczości się mówi dużo. Nie zawsze źle, nie zawsze dobrze i wydaje mi się, że z nim jest taki hit or miss. Są komiksy od niego, które będą nam się bardzo podobać, a zaraz później pojawi się jakiś tytuł, przy którym stwierdzimy, że nie, to jest albo przekombinowane, albo specjalnie podkręcone i okropne. No ja tak z nim już miewam co jakiś czas i recenzowałem kilka komiksów dla radia właśnie jego autorstwa, gdzie jedne wywoływały u mnie całkiem pozytywne emocje, a inne, no cóż, delikatnie mówiąc, skrajnie złe. Jeden z nich w szczególności, w którym stwierdziłem, że to chyba był jeden z <laughs> najgorszych komiksów, jaki miałem okazję czytać. Zatem rozumiecie mnie, dlaczego miałem pewien dystans, kiedy zobaczyłem, że to właśnie Mark Millar odpowiadał za te konkretne komiksy ze Spider-Manem, którego uwielbiam i on ma specyficzny sposób bycia i prowadzenia. To, co dzieje się w Marvel Knights Spider-Manie, jest to, że była to niejako seria tworzona dla troszeczkę, może nie tyle starszego czytelnika, ale gdzie działy się trochę brutalniejsze rzeczy. I tutaj w sumie można byłoby tym samym podsumować cały nastrój tego komiksu. Spider-Man przechodzi w nim naprawdę sporo złego <laughs> i dzieją się w nim też inne złe rzeczy innym postaciom. I nie byłem do końca pewien, czy to właśnie pasuje do tego, czym sobie, czym sobą zwykle reprezentuje Spider-Man. Jakby owszem, to jest postać, która na swój sposób jest uniwersalna, ponieważ ona dorastała trochę jakby z nami, z czytelnikami i te przygody przez to nabierały różnego nastroju i klimatu, działy się najróżniejsze rzeczy z naszym, naszym ulubionym pajęczakiem. Ale czy rzeczywiście każdy typ opowieści do niego pasuje, czy podkręcanie tego brutalizmu jest czymś, czego oczekujemy od człowieka pająka? No cóż, postanowiłem dać temu szansę, ale to wydaje się być jednym z niewielu problemów, <laughs> jaki mam z tym komiksem, ale żeby nie być w pełni negatywnie nastawionym, to muszę przyznać, że pierwotne założenie, jakie Mark Millar miał w pisaniu tej serii, było całkiem interesujące, ponieważ e, zaobserwujecie to czytając ten komiks. W tym zbiorze mamy generalnie osiemnaście zeszytów, w ramach których mamy aż cztery opowieści. I to są jakieś wątki, które trwają po kilka numerów, natomiast yy, One wszystkie mają przez większość czasu jedną jakąś tam wspólną fabułę, która się powoli buduje. I mamy też tajemnicę, ponieważ na zaraz na początku tego komiksu Peter Parker jest po dosyć brutalnej walce z Green Goblinem, którego zamyka w więzieniu i nagle ciocia May zostaje porwana. Nie wiadomo, kto to zrobił, dlaczego. Spider-Man ma niemały orzech do zgryzienia, ponieważ wie, że jego najbliższa, jedna z najbliższych osób jest w niebezpieczeństwie. I w międzyczasie dzieją się inne rzeczy związane na przykład z złoczyńcami o, z Galerii Łotrów Spidermana. I być może to jest ze sobą w jakiś sposób połączone, więc Spider-Man ma śledztwo do wykonania i stara się dowiedzieć, odnaleźć swoją ciocię za wszelką cenę, nawet próbując uzyskać informacje od złoczyńców. I to go naprowadza na konkretną ścieżkę, konkretną drogę, konkretny trop. I ta historia się tak właśnie, że tak powiem, buja. I na początku to było dość intrygujące, ale gdzieś w pewnym momencie można zauważyć, że Mark Millar właśnie robi to, co zwykle Mark Millar robi w komiksach, czyli stara się podkręcać wszystko, jakby mając tą dziesięciostopniową skalę, on próbuje wyciągnąć tam dwudziestkę, a jeszcze widać, że spokojnie mógłby wrzucić trzynastkę albo nawet czternastkę na tej skali, co nie zawsze pasuje. I wydaje mi się, że nie pasowało to do vibe'u, <laughs> jaki daje po prostu postać Spidermana. Jest tutaj właściwie kilka takich bardzo mocno pobocznych wątków, które wydają się znacznie ciekawsze od tego głównego, ponieważ z tym naszym głównym tajemniczym wątkiem problem polega na tym, że w pewnym momencie orientujemy się, że całe te budowanie napięcia wcale nie daje takiego satysfakcjonującego rozwiązania. Kiedy naprawdę się zastanawiamy, co może stać za tą intrygą i kiedy wyeliminowaliśmy po kolei właściwie wszystkie opcje razem ze Spider-Manem i kiedy w końcu dowiadujemy się, co się stało, to mamy takie, a naprawdę budowaliście tak duże napięcie i tajemnicę i ekscytację, która okazuje się tym, tutaj nie chcę oczywiście spoilerować, jakby moją główną myślą jest to, że ten komiks nie daje satysfakcji. Prawie w żadnym aspekcie. Broni się poniekąd artystycznie, ale potem na przykład, bo Terry i Rachel Dodsonowie są dobrymi osobami, <laughs> jeśli chodzi o robienie rysunków w komiksach, chociaż mają swą, swoją bardzo specyficzną kreskę, przez co na przykład <laughs> kiedy tylko pojawia się postać Black Cat, to jej dekolt wylewa się na każdym kadrze i jest to wręcz tak po prostu chamsko e, robione za każdym razem i to, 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 to tylko pokazuje, jak bardzo w cudzysłowie dorosły próbował być Millar w tym e, komiksie. E, Później pojawiają się też inni artyści, którzy uzupełniają e, właśnie rolę po Terrym i Rachel Dodsonów i a, nie wygląda to dobrze, szczerze mówiąc. Jakby mam wrażenie, że twarze e, za rysunki odpowiadał za e, szkice Billy Tan, którego rysunki wyglądały w ten sposób, że kształty głów wyglądały się być naprawdę niezbyt foremne i gdyby na siłę próbowano wyrysować w środku twarze, które nie pasowały do tych głów, jeśli wiecie, co mam na myśli. Trzy historie rzeczywiście mają ten jeden wielki wątek ze sobą, natomiast jeszcze jest czwarta historia, która jest ciekawą wariacją na temat Supermana. I jakby tutaj Mark Millar, znaczy to właściwie już nie Mark Millar odpowiada za tą opowieść, a Reginald Hudlin. I Hudlin no, jakby nie ukrywa, że to jest spoof z postaci Supermana, bo mamy tam po prostu wiele, wiele kalek dotyczących tej postaci. Nie wiem, jaki był cel tej opowieści, ponieważ ona też ma bardzo dziwne momenty. A to, to chyba jest w sumie najlepszy <laughs> sposób, w jaki można określić ten komiks, że on jest po prostu dziwny. I jednocześnie znając to, co się dzieje później w świecie Spidermana, widzimy, jak twórcy w tej serii bardzo <laughs> mocno chcieli jakby podkreślić pewien aspekt życia Spidermana, czyli to, że ukrywa swoją tajną tożsamość i nie do końca zawsze jest w stanie to kontrolować i że kiedy coś się dzieje złego jego najbliższej osobie, to musi sobie zrobić taki rachunek w głowie, dobra, to kto zna moją tożsamość, skoro ciocia May została porwana. I gdzieś ta myśl cały czas przechodzi i mając już z tyłu głowy, wiedząc, bo jesteśmy teraz przy, w teraźniejszości, że później dochodzi do tego zdemaskowania, no to widać, że chciano w jakiś sposób to podbudować, ale to też działa dosyć specyficznie, kiedy bardzo dużo się powtarza coś hipotetycznego czy tematycznie powiązanego z czymś, co zaraz się wydarzy, takiego szokującego. I właśnie też ten Spider-Man troszeczkę próbował być momentami e, szokujący, brutalny.
To jest bardzo dziwny komiks o Spider-Manie, którego nie jestem chyba w sumie w stanie polecić osobom, które są fanami Spider-Mana. Być może ten komiks trafi do osób, które właśnie nie lubią tego podstawowego klimatu opowieści z pajączkiem i być może ta wariacja przypadnie im do gustu. A wydaje mi się w ogóle, że właśnie Spider-Mana dosyć um, nie tyle, no tak, myślę, że powiem to w ten sposób, że łatwo go zepsuć, dlatego wydaje mi się, że na każdy dobry komiks ze Spider-Manem zawsze będzie przypadać ten gorszy. I to jest tak, że co drugi będzie dobry, a co drugi no nie do końca. W związku z czym trochę trzeba się, znowu użyję tego słowa, pobujać, żeby znaleźć ten odpowiedni komiks ze Spider-Manem dla siebie. I kto wie, być może Marvel Knights Spider-Man będzie dla was. Być może lubicie to, jak Mark Millar pisze komiksy. Wtedy ten Spider-Man zdecydowanie będzie dla was. Natomiast jeśli znacie e, klimaty Marka Millara i nie przepadacie za bardzo za nim, polecam Spidermana Straczyńskiego. I to jest w sumie chyba w tym najlepsze, że mamy już troszeczkę tych albumów z pajączkiem i możemy po prostu wybrać. Także Marvel Knights Spider-Man tom pierwszy z wydawnictwa Egmont. I na sam koniec audycji Creatures Commandos, nowy serial animowany z D C Comics, dostępny na platformie Max. I jest to pierwsza produkcja w ramach wspólnego uniwersum Jamesa Gunna z D C Comics. Wyjątkowo nie zaczynamy filmem, bo to będzie w Supermanie w przyszłym roku, ale już mamy serial, serial, który jest osadzony właśnie w tym świecie. No, można oczywiście się domyślać, że ta produkcja gdzieś tam już była z tyłu głowy <laughs> Jamesa Gunna, kiedy pracował nad swoim Suicide Squad kilka lat wcześniej, czy nad Peacemakerem, kiedy te produkcje jeszcze próbowały być niejako no, częścią tego poprzedniego uniwersum, ale równie dobrze na wszelki wypadek, gdyby coś, to mogą być też częścią czegoś zupełnie innego. I tak też się niejako stało. Produkcja miała swoją premierę właśnie z dwoma odcinkami i jest o tytułowej drużynie, która jest na, stworzona na podstawie komiksów konceptu z lat osiemdziesiątych. No i ten zespół, który tutaj mamy, nie jest do końca komiksowy, ale to chyba jest yy, najlepsza część adaptacji, że możemy zawsze zobaczyć coś troszeczkę inaczej zaadaptowanego, kiedy szczególnie jeśli twórca ma jakąś wizję, ponieważ za serial odpowiada James Gunn, którego znamy właśnie ze we Suicide Squad z Peacemakera, a wcześniej chociażby z wszystkich trzech Guardians of the Galaxy. No i nie ma co ukrywać, Gunn ma zdecydowanie rękę do pisania historii o specyficznych grupach postaci. W każdej ze swojej produkcji to udowadniał i pokazywał, że potrafi zrobić tak, aby nam zależało na każdej postaci, jaką nam przedstawia. Włącznie właśnie zawsze się śmiano, że gadające drzewo i szop to jest takie trochę już, <laughs> wiecie, nadużywane wręcz z tym argument, z tą argumentacją, ale jest jeszcze właśnie ta kwestia tego, że nikt się nie spodziewał, że będzie nam na przykład zależeć na postaci z bardzo, bardzo, bardzo dalekiego planu, jakim jest Peacemaker, i nagle wszyscy mówią o Peacemakerze w pozytywnym sensie. I podobnie jest właśnie w Creature Commandos, gdzie Gunn bierze postaci raczej mniej znane w takim mainstreamowym ujęciu i nadaje im ducha, daje im rzeczy do roboty i kurczę, jest to absol- absolutnie wciągająca rzecz. Tytułowa, tytułowa drużyna jest w czymś rodzaju Suicide Squad, czyli takiej drużyny do wykonywania po cichu tajemnych misji rządowych, tylko że tutaj w związku z pewnymi wydarzeniami, no, y, Amanda Waller, która sprawia opiekę nad tym zespołem, nie może już powoływać zespołów y, z ludźmi, y, dlatego jest taka luka w umowie, że po prostu weźmie drużynę złożoną z nieludzi. I taką właśnie drużyną jest Creature Commandos, gdzie mamy robota, y, mutanta, jakim jest doktor Phosphorus, y, mamy y, podwodną, podwodne stworzenie, mamy, y, y, mamy Ricka Flaga seniora, który jest akurat człowiekiem, ale on jakby dowodzi tą drużyną, ale mamy całą taką galerię postaci włącznie z robotem, który walczył podczas drugiej wojny światowej i zabijał nazistów. <laughs> Także jest to znowu specyficzna grupa postaci i większość z nich prawdopodobnie w ogóle nic wam nie mówi albo ją tylko kojarzycie z obrazków i nigdy byście nie stwierdzili, że wiecie co, chcę obejrzeć serial z tymi postaciami zamiast, nie wiem, Wonder Woman, Flasha i tak dalej. I James Gunn zrobił to, co potrafi zrobić najlepiej. Opowiedział, wprowadził fantastycznie grupę specyficznych postaci i każda z nich ma swój charakter, sposób bycia, tak bardzo indywidualny dla siebie, że czujemy to. Czujemy to, że Chcemy znać losy tych postaci. Nie wszystkich polubimy, ale nie o to chodzi. Nadal będziemy czerpać frajdę z tego, że oglądamy, co robią. Bo oni się tam nie dogadują. Nie wszyscy. Część najlepiej by chciała uciec, dać sobie spokój. Inni jak najbardziej rozumieją swoje poczucie misji i jakby boją się nie wykonywać swoich rozkazów, a ktoś inny znowu będzie totalnym jakby chaosem. Żeby nie zdradzać za dużo, mają, ta drużyna ma konkretną misję, aby ochronić pewną księżniczkę przed atakiem Kirke i to jest taka nasza pierwsza złoczyńczyni tego wielkiego uniwersum, która jest złą Amazonką. I no, pojawia się tutaj dosyć szybko i ma już w drugim odcinku taką konkretną scenę walki, która jest bardzo imponująca. I w to wszystko są wplątane osobiste wątki każdej z tych postaci. No oczywiście nie wszystkich, jakby tutaj potrzebujemy trochę czasu i przestrzeni, żeby każdemu dać e, trochę czasu dla oddechu. Ale już po tych dwóch pierwszych odcinkach ja jestem pod ogromnym wrażeniem, jak bardzo dobrze te postaci są prowadzone. Jakby to jest najważniejsze. Jeśli historia was kusi tym, że chcecie wiedzieć, co się dzieje z daną postacią i jej wątkami, to jesteśmy na miejscu. I James Gunn nas doprowadził właśnie do tego miejsca i to jest fantastyczne. To jest oczywiście kreskówka, yy, która jest dla dorosłych. Jest nagość, krew, przeklinanie i to, co w ogóle jeszcze chciałbym <laughs> dodać, to to, że fantastycznie jest wyreżyserowana ta animacja i to nie jest ta tania animacja z takim bardzo średnim klatkażem, gdzie ma się wrażenie, że czasem to jest po prostu troszeczkę szybszy pokaz slajdów. Nie, to jest pełnokrwista animacja z obsadą głosową, która częściowo będzie też powtarzać swoje role na wielkim ekranie, jakby chociażby Frank Grillo, który właśnie gra Ricka Flaga seniora. Jeśli mieliście jakiekolwiek wątpliwości, ja bym dał szansę. To jest fantastyczny, fantastyczny serial animowany i nawet jeśli nie interesuje was za bardzo D C Comics, Superhero i tak dalej, to jest to tak specyficzna zbieranina postaci, że być może znajdziecie tam swojego jednego ulubieńca, a może nawet i polubicie całą grupę na swój sposób. Także zachęcam, aby to sprawdzić. Bardzo dobry start nowego wspólnego uniwersum D C i nie mogę się doczekać kolejnych odcinków. No i oczywiście, kiedy sezon się już skończy, to wrócę z wrażeniami z całości. I jeśli reszta serialu będzie wyglądać tak jak dwa pierwsze odcinku, to naprawdę czeka nas sporo dobrej frajdy.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Przypomnę, mówiliśmy o komiksie Marvel Knights Spider-Man tom pierwszy z wydawnictwa Egmont, a także o serialu animowanym Wrażenia z dwóch pierwszych odcinków Creature Commandos, dostępny na platformie Max. Dzięki za spędzenie tej godzinki właśnie z nami w Radio Afera z komiksem i mam nadzieję do usłyszenia za tydzień. Cześć!
Mam mały problem z krzyżówką, mógłbyś mi pomóc?
Dawaj.
Yy, na sześć liter postać Boba Kane'a i Billa Fingera.
Mm, Batman.
Pasuje, a słuchaj, rysownik Thorgala.
Mm, Grzegorz Rosiński?
Skąd ty to wszystko wiesz?
<laughs> Słucham prosto z kadru. Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdą sobotę o piętnastej.